Dzień dobry, witam Was serdecznie na kolejnym filmiku, na kolejnych zajęciach. Rozpoczynamy, mamy już za sobą cykl działań na liczbach dodatnich i ujemnych, mamy zamknięte ułamki w tych działaniach i liczby całkowite, więc teraz przejdźmy do kolejnej rzeczy, a z tą rzeczą będzie nam się wiązało to urządzenie. I teraz kto takie urządzenie widział? Oczywiście jest to termometr, który gdzieś albo w domu wisi, albo też może wisieć za oknem, czy też, nie wiem, mamy specjalny termometr do mierzenia temperatury ciała. I właśnie z tym termometrem, czy z takim urządzeniem będziemy dzisiaj się w jakiś sposób bawić, no bo dzisiaj oczywiście, tak jak zapowiedziałem ostatnio, będziemy mówić o osi liczbowej. Będziemy mówić o osi liczbowej. Więc co, zaczynajmy. Oś liczbowa oczywiście jest to linia prosta, która jest tutaj gdzieś ukierunkowana. Grot tej strzałki nam pokazuje, gdzie liczby rosną. No i na pewno każdy z nas pamięta, że na osi liczbowej zaznaczamy liczby powyżej zera, tak? Powyżej zera mamy tutaj w prawo od zera mamy liczby dodatnie, czyli tu będzie 1, 2 i tak dalej. W tą stronę będziemy mieć liczby ujemne, dokładnie tak samo jak na takim termometrze rtęciowym. Tak samo jak na tym termometrze rtęciowym. Co na tej osi liczbowej musimy umieć robić? Oczywiście zaznaczać i odczytywać liczby, czyli współrzędne jakichś tam punktów, ale również z tą osią liczbową wiąże się pojęcie wartości bezwzględnej, które dzisiaj omówimy, i też musimy umieć zaznaczać na tej osi liczbowej, przedziały liczbowe. Więc co? Przejdźmy tutaj do jakichś konkretów. Może na sam początek, przypomnijmy sobie, jak odczytywać dane liczby z osi. Często to sprawia problem, no ale spójrzmy na to. Jeśli tutaj mam 0, tutaj mam 1, a między 0 a 1 mam raz, 2, 3, 4, tak jakby 4 skoki. Między 0 a 1 jest jedna cała różnicy, no to znaczy, że tą odległość 1 muszę podzielić na 4 skoki. No i w takim bądź razie okazuje się, że wartość jednego skoku to jest 1 czwarta. Czyli tutaj będę miał 1 czwartą, tu będą 2 czwarte, 3 czwarte i oczywiście tu będę 4 czwarte, czyli 1 cała. Tak samo tutaj będzie minus 1 czwarta, minus 2 czwarte, minus 3 czwarte i minus 4 czwarte, czyli minus 1. Czyli jak znaleźć tutaj tą podziałkę, albo jak tutaj postarać się odczytać punkty? No musimy znać, o ile nam się tu zmienia ten jeden jakby skoczek. No to odległość pomiędzy dwoma jakimiś znanymi punktami, czyli między 0 a 1 tutaj było 1. Dzielimy na 4 skoki, to znaczy, że jeden skoczek to była 1 czwarta. Weźmy teraz pod uwagę inny przykład. Tu mamy na przykład 0 i tu sobie zrobimy 1. No to co? Znowu różnica między tym a tym jest 1. Między tym jest 10 skoków, jak sobie policzymy 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, czyli 1 dzielimy na 10, czyli to jest 1 dziesiąta, czyli 0,1. No to znaczy, że tutaj będziemy mieć w tym miejscu 0,1, a na przykład tutaj 0,9. Oczywiście ja tu pokazuję, że tutaj jest powiedzmy 0, tutaj jest 1, ale równie dobrze możemy mieć w zadaniu coś takiego, że nie wiem, tutaj będzie 2, a tutaj będzie 3. No to oczywiście też różnica między dwójką a trójką jest 1, 1 dzielimy przez 10 i tak jest 0,1. Może być na przykład tutaj, nie wiem, 2,3, a tutaj 3,3. Też znowu różnica jest 1. Te liczby mogą być różne, ale zawsze między nimi muszę znaleźć sobie różnicę i podzielić na ilość skoków. Wtedy ta podziałka dla mnie będzie jasna. Jak teraz zaznaczać na osi liczbowej przedziały? Jak teraz zaznaczać na osi liczbowej przedziały? No oczywiście przedziały wiążą nam się w pewien sposób z nierównościami. Co to znaczy? Na przykład jak odczytamy tą nierówność? Że x muszą być większe od 7. X większy, dzióbek otwarty w stronę x, czyli x jest większy od 7. No to co? Na osi liczbowej zaznaczam sobie liczbę 7. Tutaj jest gdzieś 0 i gdzieś tutaj powiedzmy 7. No i teraz x mają być większe od 7, czyli co? Od 7 w prawo. No to zaznaczamy tak. No i teraz bardzo ważne, żeby sobie zapamiętać coś takiego, że jeśli będziemy mieć takie symbole w nierówności, to kółeczko w przedziale umawiamy się, że będzie puste. Natomiast jeśli będziemy mieć nierówności tutaj nieostre, to kółeczko będziemy zamalowywać. Taką przyjmijmy sobie zasadę.
I tutaj mamy kółeczko puste. No co to oznacza? Że siódemka jeszcze tego warunku nie spełnia, bo siódemka nie jest większa od 7, ale już liczba minimalnie większa od 7 już spełnia ten warunek. Zaznaczmy sobie może jeszcze taką nierówność, x mniejsze bądź równe, nie wiem, 3, 1 trzecia. No to co? Znowu zaznaczamy sobie, tu mamy gdzieś 0, powiedzmy minus 1, minus 2, minus 3, 1 trzecia gdzieś będzie tutaj, czyli mamy tutaj minus 3, 1 trzecia. No i mają być mniejsze. No to oczywiście muszę mieć większy dług, czyli w tą stronę. Teraz zgodnie z naszą zasadą kółeczko tutaj musi być zamalowane. Co to oznacza? Że minus 3, 1 trzecia jeszcze spełnia tą nierówność. Bo oczywiście x mają być mniejsze bądź równe minus 3, 1 trzecia, więc ta minus 3, 1 trzecia, patrząc na ten przedział, spełnia nam tą nierówność. No tak te przedziały wyglądają. Zaznaczmy jeszcze może sobie taki przedział. X mają być większe powiedzmy od minus 2, ale mniejsze od 6. No to co? Zaznaczamy sobie minus dwójkę gdzieś tutaj, tu gdzieś 0 będzie, a tu gdzieś będzie 6. No x mają być większe od minus 2, czyli w tą stronę. No, jak sobie to zaznaczymy, o tą część nierówności. Natomiast x mniejsze od 6 może sobie zaznaczymy na niebiesko. Zobaczcie, o, działa to w tą stronę. Kółeczka obustronnie mamy takie nierówności, więc kółeczko i tutaj, i tutaj musi być puste, ale tak naprawdę z tych dwóch przedziałów wychodzi nam jeden taki, od minus 2 do 6. Bo tylko tutaj jest spełniony jednocześnie jeden, jak i drugi warunek. Jeden, jak i drugi warunek. Więc zaznaczmy sobie może jeszcze, nie wiem, x większe bądź równe 6, a mniejsze od 11. No to już teraz patrząc na to nawet nie musimy robić osobno, czyli co? 6, 11 i od razu wiemy, że na pewno tutaj będzie część wspólna, bo jeden przedział pójdzie tak, drugi pójdzie tak, część wspólna jest tutaj w środku, która spełnia jednocześnie jeden i drugi warunek. Tutaj mamy kółeczko zamalowane, patrząc zgodnie z tą legendą, a tutaj kółeczko puste. Jeszcze co mogę Wam tutaj podpowiedzieć, na pewno to, że jeśli ktoś zastanawia się, w którą stronę rysować, to taka mała podpowiedź. Tutaj to jakby nam pokazuje strzałkę, w którą stronę rysujemy, czyli rysuj od siódemki w prawo, rysuj od minus 3, 1 trzecia w lewo, od szóstki w lewo, od szóstki w lewo i od dwójki w prawo. Tak, tutaj akurat jest troszeczkę gorzej to zauważyć, ale można to sobie w ten sposób gdzieś pokojarzyć. Może jeszcze ćwiczenie w drugą stronę.
Ćwiczenie w drugą stronę, czyli ja narysuję jakiś przedział najpierw, a później spróbujemy sobie go odczytać i zapisać w postaci nierówności. Czyli na przykład o, tutaj mamy 1, tu mamy tak i tu jest kółeczko puste. Czyli co? Widzimy tutaj, że wszystkie x, które wpadną w ten przedział, no będą na pewno większe od jedynki. Kółeczko jest puste, więc tu musi być większe. Weźmy sobie taki przedział. O. No na pewno widzimy, że wszystkie x, które tu w ten przedział wpadną, będą mniejsze od minus trójki. Czyli x będą mniejsze od minus 3. Oczywiście mam nadzieję, że każdy zauważył, że kółeczko jest zamalowane i że nie dopowiedziałem, że mniejsze bądź równe minus 3. Teraz już jest tak, jak powinno być. Czyli te dwa przykłady mamy. No i weźmy sobie jeszcze jeden przedział. Tutaj będzie minus 2, a tutaj będzie, nie wiem, 5. I taki przedział. Kółeczko powiedzmy tu zamalowane, a tutaj puste. No i widzimy, że to jest na pewno x w tym przedziale są jakie? Większe bądź równe od minus 2, ale mniejsze od 5. Wszystkie x, które w ten przedział wpadły, spełniają taki warunek. Zróbmy zatem jeszcze jeden krok do tego, co mówiłem, czyli trzeci cel osiągnijmy. Co to jest wartość bezwzględna? W matematyce wartość bezwzględną definiujemy jako odległość liczby na osi liczbowej od zera, czyli wartość bezwzględna, przypominam, jest stopionowa kreska, czyli wartość bezwzględna z 5, ją tak jakby możemy przetłumaczyć na język w ten sposób, że jaka jest odległość piątki od zera? Jaka jest odległość piątki od zera? No oczywiście ta odległość od piątki od zera wynosi 5, czyli wartość bezwzględna z 5 to jest 5. Zatem jaka będzie wartość bezwzględna z minus 5, czyli jaka będzie odległość minus piątki od zera? Minus piątkę gdzieś mamy tutaj. Jaka jest odległość minus piątki od zera? No też 5. Odległość nigdy nie jest ujemna, więc wartość bezwzględna z minus 5 jest 5. Zatem łatwo jest wyciągnąć wniosek, że wartość bezwzględna z liczby ujemnej będzie zawsze liczbą dodatnią, a z liczby dodatniej się nie zmieni. Moglibyśmy to zapisać sobie jakoś symbolicznie, że wartość bezwzględna z x jest to, i teraz uwaga, ta sama liczba, czyli bez zmian, gdy x są większe bądź równe 0, tak, czyli dodatnie bądź zerowe, bo wartość bezwzględna z 0 to jest oczywiście 0.
A przeciwna liczba, czyli minus x, gdy te x będą ujemne, czyli mniejsze od zera. Zatem na przykład co? Wartość bezwzględna z minus 6, czyli odległość minus 6 od zera to 6. Wartość bezwzględna z 1 to jest oczywiście 1. Wartość bezwzględna z 3 plus 7, uwaga. Działamy tak jakby w nawiasie, czyli tutaj mamy, to jest to samo co wartość bezwzględna z 10, a to jest 10. Nie wiem, wartość bezwzględna z minus 6 plus 8 to jest to samo co wartość bezwzględna z 2, a to jest 2. Czy nie wiem, wartość bezwzględna z minus 2 minus 7 to jest oczywiście wartość bezwzględna z minus 9, czyli 9. Czyli 9. I cele dzisiaj na te zajęcia osiągnęliśmy, czyli wiemy, co jest wartość bezwzględna, wiemy, jak zaznaczać i odczytywać z osi liczbowej przedziały i wiemy też, jak zaznaczać i odczytywać z osi liczbowej współrzędne punktów. Więc to sobie proszę wyćwiczyć. I na koniec jeszcze tylko dwa zdania. Jaka jest istota w ogóle tych kółeczek i tych nierówności? No powiem Wam szczerze, często się pytacie, a po co to ktoś wymyślił? No po to, że jeśli na przykład mam, weźmy jeszcze tutaj na dole, taką nierówność zaznaczyć, a czyli taką, zaznaczymy sobie taki przedział od 3 kółeczko puste, no to znaczy, że nierówność była jaka, że x będą większe od 3. No i to kółeczko nam, że tak powiem, symbolizuje, że trójka jeszcze nie spełnia tego warunku. No i okej, nie spełnia tego warunku, bo my nie jesteśmy, dlaczego my to używamy, tych oznaczeń? Nie jesteśmy w stanie wskazać liczby minimalnie większej od 3. No bo co, 1 setna jest większe, 3 1 setna jest większe od 3, 3 1 tysięczna też, 3 1 dziesięciotysięczna też. Ten mianownik możemy w nieskończony sposób sobie rozszerzać, więc my nie pokażemy tutaj liczby minimalnie większej od 3. Dlatego wspomagamy się tymi kółeczkami. Mam nadzieję zatem, że dzisiaj wszystko jasne. Bierzemy się do pracy, kilka przykładów gdzieś z boku sobie znaleźć i będzie wszystko jak należy. Do zobaczenia.